Yo, siemano, ja jestem Kviotek. W nowym, starym kanale, filmie jedziemy dzisiaj do Miksa. Jest ten czas. Można jechać, mamy tu, będę jechał hulajnogą, wyjechał się tutaj z kolegą. Tu rowerkiem będziemy zapierdalać. Kawał drogi. I co, ma dzisiaj plany go odwiedzić?
Trochę kilometrów jest.
No trochę jest. Zobaczyć co jak.
O kurczę.
To. Filmik oczywiście.
No jego stary kanał, nie?
A, bez kitu. Oto ciekawostka tego filmu. Dobra, co, my będziemy się za chwilę zbierać, będziemy nagrywać sobie całą drogę, jakieś przyspieszone tempo, jakaś muzyczka prawdopodobnie, bo trzeba się zrehabilitować. I co? Widzimy się potem.
Za kara wdygasz się do wody. Prosto.
Ej, ale wiaterek wieje. Przekroczyliśmy już jedną wieś. Nazywa się Szarlej, pozdrawiamy wszystkich z Szarleja. I została nam tylko prosta droga do Kruszwicy. Tam znajduje się Miksu. Uuu, aby się wjebał. Tam jest dachu. Kurydza. No i co, no. Będzie jakieś tempo, nie? Większe. Czemu bo nie, bo trochę wiatr wieje, więc słabo się odzywać, to będziemy jakieś tempo, chyba że będziemy robić jakieś ścinki i tyle. Bo nie wiem, czy jest sens w ogóle nagrywać, jak tam przed nami jest dachu i nie chce się pokazywać. To jakby będę coś wiedział, coś fajnego, spoko, bekowego, coś będzie fajnego, to będę wam tutaj pokazywał wszystko. Jak na razie robimy cięcie, bo czemu by nie, zapierdalam rowerem. Nara!
Kamerką, nie? Nie tą, co mnie było widać, tylko tamtą.
No tą kamerką. No tutaj dachu już wyzywa. Widzimy tam mały znaczek Szarlej przekreślone. To oznacza, że zaraz wyjedziemy z Szarleja. Tam jakaś ładna pani jechała. Jest. Ekopomny znak. Samochód. Glysy. Pozdrawiam. Mamy to. Szarlej żegna. I prosta droga wita. <laughs> Koniec samochodziki. A jakieś skuterki. Przygazuj. Przygazuj. Jedziemy dalej. Dobra. Będzie coś ciekawego, to będziemy się widzieć z powrotem. Siemanko. A jeszcze nie, jeszcze nie, to będziemy widoczki fajne.
A właśnie, nie? A no jeszcze sobie na dzikusa, ta fajna miejscówka, plaża taka. Tam się troszkę wychillujemy, więc luzik. Przepraszam.
Tej dachu przydałby się taki dron, nie? Co lata nad nami i co kurwa nagrywa. Przydałby się taki dron, nie? Kurwa. Też kiedyś miałem, ale nie moi. Samochodziki kolejne, będę nagrywać. Kurwa, będę jeżdżą. Tu zrobię sobie małą przerwę i będziemy jechać dalej, to na razie to. Robię cięcie, więc siema. Jesteśmy po przerwie, ja będę trochę mówił głośniej, bo wiatr trochę wieje jadąc. Jest na razie git, nie ma zmęczenia. Chujowo szydełko mam kurwa, nie niższe. Chyba się jedzie, ale jest git. Dachu jest z tyłu. Dalej! Tu kurwa robią coś fajnego. Ładne tu widoczki jadąc. Czekamy sobie za dachem. Bo się chyba musi poprawić. Fajne widoczki są. No siłowo, bo wiatr wieje tak. Tam dachu tutaj stoi. 60 tam są kurwa. Dobra, no będziemy jechać prosto, to nie ma nic do widzenia, to jak jakiś wypadeczek, to wam powiem. Siema.
Ludziska, my już dojechaliśmy do Kruszwicy. Zaraz idziemy do miejsca, więc dopiero nagram, jak będziemy już z Miksem tam się witali, w ogóle wszystko. Bo teraz nie ma co teraz nagrywać. Widzimy się potem, to jest Kruszwica już gdzieś za mną, siema. Ludziska, jesteśmy już w połowie drogi. Ale zajebisty kurwa, tam dalej Słojewo, tam kurwa jakbyś kuneli. To jest coś zajebistego, co tam też porządek łódek, tu Miksu był ostatnio. Moglibyśmy rowerek wypożyczyć, ale nie jesteśmy pełnoletni, jeszcze rok czasu. Dobra, jedziemy dalej i pokażę wam jeszcze potem. Siema. Dobra. Czekamy już kurwa ponad no dłuższy czas za Miksem.
Idzie.
I co? O, idzie Miksu! O, idzie! Leci Miksu, a my sobie pojeździmy, coś tam ponagrywamy, to jak będziemy jeździć. I co, no spróbujemy jakoś spędzić czas. Tak niestety tylko godzina, ale za niedługo będą więcej filmów. Chodź tu, chodź tu,
Jak ja was dawno nie widziałem.
kierowniku.
Siemano. Siema. Co tam?
O, kurwa, przyjechaliśmy.
Cześć, nagrywamy Foxak, co? Zajebiście przyjechaliście.
No i mamy taki vlog, jak się odwiedzamy. Się pojeździmy sobie to pustka gdzieś.
No bardzo fajnie. Tylko jeszcze muszę do sklepu iść, skoczę szybko i za chwilę coś nagramy, co nie?
Dobra.
Chwilę pogadamy, bo dawno się nie widzieliśmy i widzimy się po prostu za chwilę. Dobra, ogólnie sorry za wiatr i jakby ja dzisiaj co chcę wykonać, to whipa chcę zrobić z ławki, z stolika, jak coś chodźcie wam pokazać tego. A ogólnie ja pozdrawiam wszystkich i już wam pokazuję, to chodźcie tutaj dalej, dobra?
Ziu!
I właśnie stąd chcę zrobić whipa, że wyskakuję stąd albo stąd i robię whipa. I po prostu muszę wylądować. I jakby będą takie przejścia, gdy robimy ja to z Kwiatkiem, zobaczymy, jak komu pierwszemu się uda. Tu musimy skoczyć, musimy się wybić, znaczy on nie umie whipa.
No przecież ja whipa nie umiem.
Ale ja będę katował, zobaczymy, czy mi się uda. I wywaliłem się parę razy, ale zobaczymy, czy mi się uda. Jeżeli po prostu uda mi się to, to piszcie w komentarzach, jaki ma być kolejny trik na pump tracku, to ja go wykonam. I to co, zaczynamy pierwszą próbę. To trzeba pierwszą próbę, aha, wiem.
Przecież ja nie umiem whipa robić.
Mateusz, jeden na start. I też jaka fajna whipa.
Jak on będzie tu skakał, nie? To chodź tu ustawmy trochę.
No, tędy jechał, tu, tam.
No.
Ajajaj, nie wylądowałem. Dobra, druga próba. Tak ryję, pegi kupię.
No kurwa, to się przypierdalasz do moich pegów.
Ło! <laughs> Ale byś dostał.
Ło, kurwo.
Dobra.
To z drugiej strony najlepiej.
Może rób takie przerwy, jak będę na start, tak bez sensu będzie nagrywanie, że ja jeżdżę i to chwilę, tylko jak będę tutaj.
Dobra.
Ajajaj, no kurczę, no. Ta noga mi ucieka. Na tardaku jedzie, uwaga.
Albo blisko.
Ajajaj, no kurczę. Tyle. Za mocno. No nie!
Na nogę!
No nogę. No nie!
Kurwa, Miksu!
No to ja brakuje mi, no.
Miksu. A ja powiedz zaraz tę ciekawostkę, bo jak jechaliśmy, to byś widział na filmie, na tym czerwonym przystanku, co było, czemu tam było Miko TV, twój stary kanał?
O Jezu.
Była ciekawostka, była ciekawostka.
Wiesz, kiedy to pisałem? Ta ciekawostka, co?
<laughs> Dobra, jedź dalej.
Idę dalej, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No muszę to w końcu zrobić, tak?
No musisz, musisz.
A zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jak jesteście nowi.
72 subów, kurwa!
Właśnie, bardzo wam dziękuję.
No i te filmy, nie?
Pozdrawiam Kacperno.
To muszę...
Też w niego wbijajcie, bo też nagrywa filmiki też.
No chyba w dupę, nawet kurwa za mnie nie wysypuje na kanał.
No ale będzie występował chyba, tak?
Chuj.
I co mogę powiedzieć?
No będzie, będzie.
Wy już wymyślacie następny trik, bo na pewno mi się uda, za którymś razem. I lecimy.
Jak Peg musi dobrze wkręcać, a nie.
No nie!
Kurwa, na nogę miksu.
No tam, ja nie wiem, co jest z tą nogą.
A zrób teraz na płasko whipa. Tutaj.
Nie wiem.
Może nie pamiętać, jak się whipa robi. O, nie no, pamięta.
Brawo.
Pamięta, pamięta.
Nie!
Ojejku!
No brakowało mi milimetry do tego.
Milimetry.
Aj, aj.
Maseczka.
O!
Uhuhu, było blisko, na koło. Żyjesz?
Żyję jeszcze.
Żyję, Mix jest niepowstrzymany.
Dobra, się jeszcze raz.
Ale Miksu! Miksu!
Nie no! Do przodu mi uciekło.
<laughs> A możesz zrobić od tej strony?
No spróbuję zrobić, bo to jest większa wybitka, tak?
No, zrobić od tej strony. A nie, tu gorsza, gorsza.
Ale za dużo jest.
To tutaj musisz spróbować.
Myślę.
A ty się podpości i popatrz, jak tu Kviotek chce jeść.
I teraz zobaczymy Kwiatka jak jeździ. Masz tą hulajkę. Chwilkę sobie przerwę i widzimy się za chwilę. Dobra, on już sam sobie jedzie. Na początek. Co on tam wykombinuje? Zobaczymy. Dzisiaj piękna pogoda, jest bardzo gorąco. I znowu jedzie. Bardzo fajnie zbudowany ten patak, bo ma wiele możliwości. Jak sami widzicie, tutaj mamy nawet takie jakby kierunki, w którą możemy jechać. Fajnie się na tym jeździ, tak jakby nie musisz jakby napędzać to, żeby...
Tylko musisz dobrze z tego, musisz dobrze rozjechać, dobrze skręcić.
Tak, musisz dobrze rozjechać, tak.
Widzicie, jak szybko podjechałem, nie?
No. A co, może teraz spróbuję na rowerze coś zrobić.
Patrz jak szybko. A co na rowerze?
Pytamy się Dacha, czy mi powie rower i...
A co, chcesz mi na rowerze?
No nie wiem, po prostu przeskoczę ławkę. Bo znam gościa, Rutina.pl, on też nagrywał na kanał i on jest bardzo dobrym hunterem i skoczył stąd i przeskoczył ławkę.
Słuchajcie, był taki fajny film. Znaczy nie był film, zawieźmy nagrę jeszcze.
Nie było filmu, ale byliśmy ogólnie z Mixem jeszcze z dachu. Wynowcami coś obok nas. I był taki pantrak, nie? I była taka górka wielka, to słyszeliśmy wszyscy.
Tak, był to, ja to pamiętam.
A Mix, ja mówię, Mix, jesteśmy dalej, tak wiesz, jest taka wyskoczył. Mixu, dawaj, skoczysz, on tutaj patrzy. Zawsze już to jest dziura, nie?
Taka wielka dziura była jak to, naprawdę.
A ty wyskoczył, a Mixu tak, jedzie, jedzie.
Wyskoczyłem, przeleciałem i na koło i zrobiłem jeszcze, szkoda, tego nie nagraliśmy, co?
I na koło i knoka zrobił. No, szkoda.
No co, ja może pójdę do dacha po rower i pojeżdżę sobie chwilę rowerem.
Dobra, to widzimy się za chwilę. Napiszcie komentarz Mixu. Fajnie, że wróciłeś i zostawimy serduszko. A idę do nogę. Dobra, idziemy za Mixem. Tylko że ja na jednej ręce, nie? O kurwa, żartowałem. A. Co tu się kurwa? A, ty kurwa mała. Nie, ty nie wyskoczysz. A daj mi spróbować na rowerze. Hulajnogą uważaj, bo to się kurwa to już, wiesz, haczy. A, zrobiłem na rowerze. Pierwsza osobowa czy nagrywasz?
Co?
Pierwsza osoba czy nagrywasz?
Możesz nagrywać, możesz spróbować.
Da, chodź, dachu, nagrasz nas. Proszę, dachu, ty nas ponagrywamy, sobie pojeździmy. Kumpelsko. Dachu wielki, kurde. Kiedy nowy film na kanale? Nigdy, słyszeliście widzowie, dachu już odpuścił sobie. Dobra.
Tam jedzie jakiś frajer.
Nie! Było blisko.
Tak jeździ Mixu.
Zrobiłem! Zrobiłem!
Kamera nagrała?
Nagrałeś to? Tylko szok miałem, ja wyskoczyłem z hulajnogi, powinno się zaliczyć, tak?
Nagrałeś to? Nagrałeś?
Może zobaczymy to i zobaczymy, czy mi wyszło.
Dobra, widzimy się po przerwie, to zobaczymy zaraz.
Zrobiłem whipa, udało mi się, bardzo się z tego cieszę. I co mogę powiedzieć, no... Zrobiłem to, bo jakby jechałem chwilę jeszcze i rzuciłem hulajnogę. Bo się bałem się, że z górki zjadę i się obalę. Ale co, udało mi się. Widzieliśmy to w 100% i...
Po analizie tego wszystkiego zrobiłem tego whipa, whip jest zaliczony. I nie wiem, teraz chwilę sobie jeszcze pojeździmy.
No my sobie pojeździmy, pogadamy to i tamto, nie?
I zakończymy odcinek, pogadamy sobie chwilkę.
Co film będzie zakończymy, bo my się pojedziemy sobie, nie wiem, gdzieś tam nad jezioro czy coś.
No tak, jeszcze gdzieś sobie pojedziemy kawałek i takie inne rzeczy, więc jakby jeszcze chwilkę sobie pojeździmy, czy już kończymy odcinek, tak?
Pojeździmy sobie. No dobra, no możemy skończyć odcinek na ten moment.
Kończymy odcinek, ja bardzo was pozdrawiam, moi widzowie, dawno się nie widzieliśmy, teraz będziemy się widzieć częściej, nasi widzowie.
Nasi widzowie. Nasi widzowie.
I co, pozdrawiamy jakby nasze widzki, które znam bardzo, ostatnio byłem się spotkać z jedną i spoko było, fajnie.
Opowiedz tym Instagramie, bo kurwa tutaj.
Właśnie mamy Instagrama, fanpage Kumplesa i zapraszam bardzo serdecznie, pojawiają się tam różne filmiki, jakby co, jeszcze mogę powiedzieć, bo mi się przypomniało teraz.
Zdjęcia tam z naszych filmików chyba bardziej, nie?
Zdjęcia, zdjęcia. I co mogę jeszcze powiedzieć? Kasperlo, bardzo ci życzę wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Lepiej tak powiedzieć tak, niż pisać to, bo już ci napisałem. Właśnie Instagram mi przypomniał, za to się przepraszam, bo oglądałem Instagrama, patrzę też tam jakieś tam posty z Kasperlem. Tak patrzę, no o małą rodzinę, zapomniałem o tym. Napisałem mu od razu i bardzo ci dziękuję za ten rok, bo w sumie bardzo dużo mi pomogłeś. Pomogłeś założyć to wszystko i takie, że tak samo jak Kviotek. I Dachu też bardzo dobry pomysł, bardzo się to rozwija. Ja was zachęcam do subskrypcji i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano!